Dobry wieczór, witam. Jak widzicie, zmieniliśmy scenografię na komara znowu. Zrezygnowaliśmy na razie z choinkowo-świątecznej i kręcimy następny odcinek naszych opowieści motocyklowych. Po głowie chodził mi pomysł, żeby wyjaśnić, przynajmniej w naszym środowisku ludzi, motocyklistów, którzy mają z nami kontakt, żeby wyjaśnić pewną kwestię. Być może niektórzy z Was pamiętają, znają film Wielka Ucieczka ze Steve'em McQueenem w roli głównej. Film opisujący, zrealizowany przez Hollywood oczywiście, opisujący wydarzenie historyczne, ale przez reżyserskie zmiany i scenariusz, który zupełnie nie trzymał się fabuły, tylko można powiedzieć, że jest na kanwie pewnych wydarzeń, a mianowicie wielkiej ucieczki kilkudziesięciu lotników z obozu jenieckiego w 1944 roku. Wracając do filmu. Wielka Ucieczka stała się filmem, nie lubię słowa kultowy, ale na pewno stała się filmem kultowym i jedną z najbardziej znanych, w tym filmie mamy jedną z najbardziej znanych scen motocyklowych filmowych. Chodzi mi o scenę, kiedy aktor skacze na motocyklu przez zasieki. To jest tylko scena, która miała uatrakcyjnić film. Nic takiego rzeczywiście nie miało miejsca w czasie rzeczywistej ucieczki. Natomiast ponieważ główną rolę kreował Steve McQueen i wszystko było tak filmowane, jakby to on skakał, to bardzo wiele osób myśli i bardzo często powtarza się ten błąd, że przy omawianiu tego filmu, przy jakichś dyskusjach na ten temat, w różnych źródłach, w prasie, czasami w publikacjach, możemy przeczytać czy usłyszeć, że Steve McQueen skakał na motocyklu przez zasieki. No więc to jest główny motyw tego, co chcę powiedzieć, ale przygotowując się do dzisiejszego nagrania, zacząłem czytać i o tym obozie jenieckim, i o Stevie McQueen, i o jego dublerze, który nosił nazwisko Bud Ekins. Tyle wątków się pojawiło, że obawiam się, że mocno odbiegnę, ale trzymajmy się głównego. Więc to nie Steve McQueen skoczył na motocyklu, aczkolwiek mógł to zrobić. Był bardzo dobrym motocyklistą, natomiast względy ubezpieczeniowe i wartość jego jako aktora była no niestety taka, że nie mógł tego zrobić osobiście, za duże ryzyko. Pojeździł sobie trochę na tym motocyklu, podobno nawet w jednej ze scen możemy go zobaczyć, jak jedzie w przebraniu, to znaczy ucharakteryzowany w mundurze niemieckim, Też jedzie motocyklem, więc pojeździł sobie trochę. Natomiast samą scenę skoku przez zasieki wykonał nie on, tylko Bud Ekins. I jeżeli ktoś nie widział tego filmu, to zachęcam, bo warto. Dzięki temu filmowi, prawdopodobnie dzięki temu filmowi, Steve McQueen w takim plebiscycie na motocyklistę wszechczasów czy coś takiego zajął pierwsze miejsce. To jest ciekawe, bo na tej liście znalazło się wielu, wielu motocyklistów, którzy zasłużyli na to rzeczywiście oraz według mnie Steve McQueen zasłużył, żeby się znaleźć na liście najbardziej rozpoznawalnych motocyklistów w historii. Między innymi Mike Hailwood, znany angielski czempion motocyklowy, czy Evel Knievel, kaskader amerykański, który między innymi przeskoczył przez Wielki Kanion. Ale wśród tych motocyklistów znalazł się, tutaj nie mogę powstrzymać <laughs> śmiechu, znalazł się również Tom Cruise za rolę w filmie Top Gun, gdzie jeździ, to był chyba Kawasaki GPZ. I dzięki temu znalazł się na liście 10 najlepszych, najwspanialszych motocyklistów świata. No ale wracamy do głównego wątku. Steve McQueen mógł skoczyć, ale skoczył kto inny. Skoczył Bud Ekins, który był jego kolegą, przyjacielem i jednocześnie towarzyszem wyścigów rajdów motocyklowych. Bud Ekins, parę słów o nim powiem. W ogóle skąd się wziął ten pomysł? Wiele lat temu, to już było dość dawno, uczestniczyłem w rajdzie motocyklowym w Irlandii. Ten rajd nazywał się Munster Rally i trwał kilka dni. Oczywiście był to rajd dla motocykli zabytkowych. Byłem tam wtedy Sokołem 1000. Kolega, z którym byłem, pojechał Harley'em WLA. No i na tym rajdzie było, przypuszczam, że około 200-250 uczestników i nie było wcale się łatwo dostać. Zostaliśmy wprowadzeni na listę uczestników tylko dzięki protekcji znajomych Anglików, którzy jeździli tam wielokrotnie i wstawili się za nami. Nie zostaliśmy odrzuceni jako nieznane osoby dla organizatora, więc mieliśmy szansę w tym rajdzie pojechać. I rajd wielodniowy, dość trudny po górach, różnymi drogami, które nie zawsze były łatwe. Pamiętam coś, co się nazywało chyba... O, już odbiegam od głównego wątku. No ja tak mam niestety. Miejsce, które się nazywało chyba Diabelska Przełęcz, czy Diabelska Ścieżka, gdzie właściciele najstarszych motocykli, tych jednak najsłabszych, no mieli duże problemy i pamiętam, bo ja tam Sokołem wyjechałem bez problemu, pamiętam, jak wypychali swoje motocykle niekiedy z pomocą drugiej osoby Biegnąc obok i po prostu trzymając motocykl na jedynce na gazie. Ale dlaczego o tym rajdzie mówię? Dlatego, że w tym rajdzie jechał również Bud Ekins, czyli dubler Steve'a McQueena, który przeskoczył na motocyklu przez te zasieki. I ta historia po prostu jest mi dość bliska, bo miałem okazję z tym człowiekiem zamienić kilka słów. Przez te wszystkie dni rajdu mogłem patrzeć, w jaki sposób jeździ. To jest wielka przyjemność obserwować znakomitych motocyklistów. Wszystko, co robią, może to jest trochę też kwestia oczekiwań czy pewnej wyobraźni, ale wszystko, co robią, robią doskonale. Nawet przełożenie nogi przez siodełko, czy skręcenie głowy, żeby zobaczyć, czy nic nie nadjeżdża z tyłu przed wyjechaniem z pobocza, czy naciśnięcie kopniaka, czy włączenie biegu. Wszystko jest zrobione bardzo dobrze i imponujące, jeżeli jest to czempion. A Bud Ekins był czempionem. Wsławił się wieloma, wieloma bardzo dobrymi miejscami w różnych zawodach motocyklowych. Generalnie jeździł, nazwijmy to off-road. Wtedy rajdy motocyklowe wyglądały trochę inaczej niż teraz. Nie było takiego podziału, ale coś, co nazwiemy off-road czy enduro, funkcjonowało. Mówię o latach 50., 60. i może troszkę później. Bud Ekins niestety zmarł niedawno. To było chyba, no może 2 lata temu. Nie sprawdzałem, przygotowując się do dzisiejszego gadania, ale niestety zmarł. Dość dużą przykrość mi to zrobiło, kiedy przeczytałem o jego śmierci. Był to człowiek, który bardzo dużo zrobił dla sportu motocyklowego. Trochę odbiegłem od Steve'a McQueen, ale żeby nawiązać znowu do tego nazwiska, obaj poznali się w salonie Triumpha, którego właścicielem był Bud Ekins, gdzieś chyba w Kalifornii, w każdym razie w Stanach Zjednoczonych. I tam po raz pierwszy Steve McQueen wsiadł na angielski motocykl. Właśnie angielski motocykl, Triumph, to był TR6 650, był użyty w filmie do skoku. Oczywiście motocykl, który w żaden sposób nie spełniał realiów historycznych, ale tym razem się nie czepiamy, bo wiadomo, że w scenach filmowych teoretycznie powinien jechać na motocyklu niemieckim ukradzionym z tego obozu, więc postarzony troszeczkę, tam były bodajże 3 egzemplarze przygotowane do kręcenia scen, postarzony tak, żeby nie za bardzo rzucało się to w oczy. Ten Triumph Skacze przez zasieki. Z tego, co doczytałem, przygotowanie miejsca do skoku i całej tej scenografii było dość trudne, bo wyliczono, że aby przeskoczyć przez 3,5 metrowy płot, taką miał wysokość podobno, bezpiecznie i wylądować w odpowiedniej odległości, trzeba było się rozpędzić do prędkości 130 km na godzinę. Więc dość niebezpieczne. Więc dlatego też pewnie między innymi nie zrobił tego Steve McQueen, który bardzo chciał, tylko Bud Ekins. Obaj byli w tym samym wieku i trochę do siebie podobni. Bud Ekins był chyba wyższy. Obaj blondyni. Steve McQueen zmarł w roku 80. No niestety, mając zaledwie 50 lat, wspaniale rozwijającą się karierę filmową, również sportową, bo on nie tylko jeździł motocyklami, ale chyba głównie przede wszystkim sport samochodowy był jego no, wielką pasją. Startował w wielu wyścigach dość prestiżowych, nawet w samochodzie Porsche udało mu się w jakichś prestiżowych wyścigach zająć jakieś wysokie drugie miejsce. Nie znam się na wyścigach samochodowych, ale to był jeden z ważnych, znanych wyścigów w Ameryce. A wracając do motocykli, to doczytałem, że między innymi startował razem z Budem Ekinsem i jeszcze innymi członkami zespołu, startował w międzynarodowej sześciodniówce w roku chyba 70, może teraz się pomylę, ale wydaje mi się, że to był 73. Ona się odbywała na terenie Niemiec Wschodnich i jechali jako zespół B i w zasadzie chyba zgłosili się sami, czyli mówię zespół B, czyli nie oficjalna reprezentacja, ekipa wysłana przez jakąś federację amerykańską do reprezentowania w tych zawodach, tylko jako no, finansowani samodzielnie amatorzy. Amatorzy w sensie nie umiejętności, a formalnego statusu w zawodach. W każdym razie wiedzieli, że nie wygrają, nie byli na to przygotowani, więc bawili się dobrze, aż tak dobrze, że Steve McQueen rozbił swój motocykl, a Bud Ekins złamał nogę. Chyba tylko jeden z uczestników, to znaczy jeden tylko z ich zespołu ukończył w ogóle ten rajd. Teraz wróćmy do obozu, bo tu jest bardzo ciekawy wątek. Filmowy obóz został umieszczony gdzieś w Niemczech, bodajże w Bawarii. I cała fabuła jest tak poprowadzona jak By rzekomo mieli uciec do Szwajcarii, która była, ci jeńcy, którzy planowali ucieczkę, która to Szwajcaria była neutralna i ktoś, kto się przedostał przez granicę szwajcarską, mógł czuć się bezpieczny. W rzeczywistości, pewnie niektórych teraz zaskoczę, ale ten obóz był w Polsce, w okolicy Żagania. Obóz jeniecki dla chyba lotników alianckich, na pewno alianckich oficerów, chyba lotników. Ucieczka była przygotowywana, Wawrzyniec kiwa głową, że tak, pewnie gdzieś doczytał. Ucieczka była, może dlatego nazywał się Luft 3, coś tam. W każdym razie ucieczka była przygotowywana bardzo, bardzo skrupulatnie i nie tylko od środka, myślę o więźniach, ale również przez jakąś komórkę wywiadu amerykańskiego, która zadbała o to, żeby przez Czerwony Krzyż i różnymi innymi sposobami przemycić za druty wszystko, co było niezbędne, żeby tę ucieczkę przygotować. Generalnie chodziło o to, że jedynym sposobem jest wykonanie podkopu, wykonanie tunelu, przez który będzie można opuścić obóz. Takie tunele robiono trzy. Jeden niestety został odkryty przez Niemców. Drugi, po rozbudowaniu obozu, jego wylot znalazłby się w dalszym ciągu w nieodpowiednim miejscu, a trzeci, który wykorzystano, miał 111 metrów długości. Tam też był pewien problem, bo wylot tunelu znajdował się przed linią lasu jeszcze, czyli na odsłoniętym terenie, co było niekorzystne, no ale tak wyszło. W każdym razie bardzo skomplikowane działanie w tajemnicy. Udało się uciec, w niektórych źródłach czytałem 76, w innych 80 osobom. Zanim Niemcy się zorientowali, że trwa ucieczka. I co ciekawe, Amerykanie nakręcili film o tej ucieczce, ale tam nie było żadnego Amerykanina. Byli Nowozelandczycy, byli Anglicy, było 6 Polaków, był Litwin, byli Afrykanerzy, byli Holendrzy, natomiast nie było żadnego Amerykanina. No ale cóż, Hollywood postanowiło nakręcić film, który zresztą odniósł wielki sukces. Z tych wszystkich, którzy uciekli, niestety tylko trzem, dwóm Norwegom i jednemu Holendrowi udało się uciec i nie byli złapani. Plan był taki, że po ucieczce mieli pociągiem gdzieś tam dalej uciekać. No wszystko było przygotowane, nie wyszło. Alarm lotniczy pokrzyżował plany, też tam jakieś światła, jakieś zamieszanie. W każdym razie pozostałych wyłapano i ponieważ był to, no powiedzmy, policzek wymierzony niemieckim zasadom internowania czy zniewolenia aliantów, no to trzeba było to jakoś, mówię o Niemcach, honorowo z tego wyjść. Hitler osobiście zainteresował się ukaraniem i dla przykładu niestety, ale rozstrzelano znowu. W niektórych źródłach przeczytałem, że wszystkich, w innych, że około 50 jeńców. Wszyscy Polacy, którzy brali udział w ucieczce, było ich 6, zostali rozstrzelani. No ale to wszystko miało miejsce w Żaganiu. Mówię o prawdziwej historii, nie tej hollywoodzkiej. Myślę, że ktoś, kto nas ogląda, jest z województwa lubuskiego, w Żaganiu był. Widziałem, że na zdjęciach, nie osobiście, chociaż w Lubuskim zdarzało się, że bywałem i motocyklem również, ale to było dość dawno temu. Podobno stoi gdzieś na placu w Żaganiu motocykl, który jest kopią tego Triumpha, o którym mówimy, który skakał przez zasieki. Ciekawe, wspaniałe, wspaniałe upamiętnienie historii i tej ucieczki. Czy coś jeszcze można dodać? Myślę, że Steve McQueen był postacią tak ciekawą, że można by o nim nakręcić kilkugodzinne gadanie, ale to, co mnie na przykład bardzo interesuje, to jego wspaniała kolekcja motocykli. Zmarł przedwcześnie, bo w 80 roku na nowotwór. No niestety. Mógłby w tej chwili, gdyby żył, miałby 90 lat. Są ludzie, którzy są sprawni i dalej żyją. Szkoda, że zmarł tak szybko i kariera sportowa i filmowa się rozwijała, ale kolekcja motocykli, bo on był nie tylko motocyklistą. Dzięki pieniądzom, które zarobił, był również, nazwijmy to, hobbystą, zbieraczem, bo nie zawsze jazda aktywna na motocyklu czy sport motocyklowy idą w parze z pasją, z zainteresowaniem takim szerszym motocyklami. Steve McQueen uwielbiał jeździć zabytkowymi Indianami, które miał, i innymi motocyklami. Było wśród nich nie tylko były motocykle amerykańskie, ale również angielskie. Wiem, że były Brough Superiory, był Egli Vincent. Było wiele innych motocykli. Ta kolekcja została prawdopodobnie cała, nie dotarłem do informacji dokładnie, co się z tym stało. Wiem, że część z tego kupił taki znany amerykański prezenter, chyba właściciel jednej z najlepszych kolekcji samochodów i motocykli, Jay Leno. Taki z taką długą brodą, możecie czasami programy z nim gdzieś zobaczyć. Długą brodą w sensie Budowy głowy, budowy twarzy, a nie brody zarośniętej. Czasami pojawiały się motocykle Steve'a McQueen albo po Steve'ie McQueen w tym sensie i osiągały wartość wielokrotnie większą niż ten sam model z tego samego rocznika w tym samym stanie. Nagadałem się, opowiedziałem coś, co być może dla niektórych było znane, ale czytając ciągle nieprawdziwe informacje, że to Steve McQueen skakał motocyklem przez zasieki, pomyślałem, że może warto jednak upamiętnić nazwisko tego cichego, prawdziwego wykonawcy tej roli. Dziękuję bardzo, dobranoc, wszystkiego najlepszego.